Drodzy bracia i siostry, wśród popularnych opinii na temat pobożności są różne zdania. Niektórzy sądzą, że wystarczy, że ktoś chodzi do kościoła, przestrzega dekalogu, no to już w zasadzie pobożność jest wykonana. Niektórzy z kolei zachłysnęli się wyolbrzymioną doktryną miłości Bożej. Nawet jak grzeszymy, nawet jak źle żyjemy, to na koniec się Bóg i tak nad nami zmiłuje i będziemy zbawieni. I wiele jest różnych opinii popularnych na temat tego, do czego sprowadza się pobożność, ale Jakub bardzo praktycznie i prosto tłumaczy nam, na czym polega taka pobożność. Przeczytajmy list Jakuba, pierwszy rozdział od 19 wersetu do końca tego rozdziału. List Jakuba, pierwszy rozdział od 19 wersetu do końca. Tak więc, moi umiłowani bracia, niech każdy człowiek będzie skory do słuchania, nieskory do mówienia i nieskory do gniewu. Gniew bowiem człowieka nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. Odrzućcie więc wszelką plugawość oraz bezmiar zła i z łagodnością przyjmijcie zaszczepione w was słowo, które może zbawić wasze dusze. Bądźcie więc wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Jeśli bowiem ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, podobny jest do człowieka, który przygląda się w lustrze swemu naturalnemu obliczu, bo przyjrzał się sobie, odszedł i zaraz zapomniał, jakim był. Lecz kto wpatruje się w doskonałe prawo wolności i trwa w nim, nie jest słuchaczem, który zapomina, lecz wykonawcą dzieła. Ten będzie błogosławiony w swoim działaniu. Jeśli ktoś wśród was sądzi, że jest pobożny, a nie powściąga swego języka, lecz oszukuje swe serce, tego pobożność jest próżna. Czysta i nieskalana pobożność u Boga i Ojca polega na tym, aby przychodzić z pomocą sierotom i wdowom w ich utrapieniu i zachowywać samego siebie nieskażonym przez świat. Zauważmy, jak proste, a zarazem głębokie jest to nauczanie. Pierwsza rzecz, na którą zwraca uwagę Jakub, żeby być prawdziwie pobożnym, to to, aby być skorym do słuchania. Jest to ważna umiejętność, aby być chętnym do słuchania, aby być podatnym na słowo słyszane. I ta umiejętność jest bardzo ważna. Na przykład autor listu do Hebrajczyków z ubolewaniem stwierdza w 5 rozdziale, że ci chrześcijanie stali się ociężali w słuchaniu, jak czytamy w wersecie 11, i dlatego trudno było im wyjaśnić głębsze rzeczy ze Słowa Bożego. I nie jest to dobre, jeśli chrześcijanin staje się niechętny do słuchania.
Wrażliwość na Słowo Boże, na jego lekturę czy słuchanie jest oznaką zdrowia duchowego. I to jest bardzo ważne. Przy tym wszystkim taką przeszkodą może być skłonność do gniewu i skłonność do mówienia. Jeżeli ktoś jest bardzo skory do mówienia i mówi, powiedzmy, za dużo niepotrzebnych rzeczy, to Bogu się taka pobożność nie podoba. Czasami możemy zauważyć, że dzisiejszy świat jest przepełniony nadmiarem mowy. Bardzo wiele osób komentuje wiele rzeczy na Facebooku chociażby, czy na w innych mediach społecznościowych. Ludzie po prostu prześcigają się w komentarzach, a najwięcej się wypowiadają ci, którzy najmniej na ten temat powinni się wypowiadać. Najmniej się w tym wszystkim orientują. Potem czasami trzeba przepraszać. Mi też zdarzyło się czasem powtórzyć czyjąś opinię. Wydawało się, że to jakiś uczony człowiek, że mądry, a potem musiałem wszystkich przepraszać, bo okazałem się gadułą, bo po czyjejś opinii niepotrzebnie podałem dalej. A dzisiaj ta technika jest bardzo łatwa, podawania dalej różnych opinii, prawda? Kiedyś to trzeba było coś skserować, wysłać pocztą, a dzisiaj SMS-em, na WhatsAppie, czy przez inny komunikator, czy przez Facebooka. Raz, dwa idzie to przesunąć dalej. Podobnie przez maila można bardzo szybko przekazać wiadomość. Słowo Boże wyraźnie mówi, że mowa ludzka, gdy jest przesadna, sprawia kłopoty. Księga Przysłów, 10 rozdział, werset 19. Wielomówność nie bywa bez grzechu, a kto powściąga swoje wargi, jest roztropny. Więc pewna powściągliwość w mowie jest jak najbardziej wskazana. Księga Kaznodziei, czyli inaczej Koheleta, mówi, że jest czas mówienia i czas milczenia. Trzeba wiedzieć, kiedy jest odpowiedni czas, żeby coś mówić, bo z kolei nie powiedzieć czegoś we właściwym czasie też byłoby błędem, gdyby przemilczeć ważne fakty. Powściągliwość w mowie jest też poruszona w wersecie 26. Jeśli ktoś wśród was sądzi, że jest pobożny, a nie powściąga swego języka, lecz oszukuje swe serce, tego pobożność jest próżna. Czyli może tak być, że ktoś uważa się za bardzo pobożnego, a po prostu jest bardzo rozgadany, bardzo wielomówny. Często można zgrzeszyć wtedy plotkarstwem, powiedzieć coś niepotrzebnego, niedochowaniem dyskrecji, tak? Jeżeli dany sekret był czyjąś sprawą osobistą, nie jakimś grzechem zasługującym na napiętnowanie, ale czyjąś taką intymną, osobistą sprawę, ktoś się nam zwierzył, a my jesteśmy takimi gadułami, że to szerzymy dalej. Albo jest jakaś sprawa służbowa, o którą nas proszono, żeby jej nie przekazywać, a my przekazujemy, no to pokazujemy, że ta nasza pobożność nie jest praktyczna, nie jest rzeczywista. I tutaj też jest mowa o oszukiwaniu swego serca.
Czasami nawet się zdarza, że ktoś szerzy oszczerstwa, zniesławia kogoś, rozłącza przyjaciół, jak mówi Księga Przysłów, a nie widzi tego, że coś złego robi. Taka pobożność jest próżna. Jest tu też mowa o gniewie, żeby człowiek był nieskory do gniewu. Niektóre temperamenty ludzkie szczególnie są podatne na gniew. Są ludzie o temperamencie takich tak zwanych choleryków. Bardzo szybko wybuchają, bardzo szybko zapłoną, potem szybko im to opada. Ale gniew człowieka, jak czytamy, nie wykonuje sprawiedliwości Bożej. To musimy sobie przypomnieć, jak to właśnie gniew w historii źle działał. Pamiętamy Kaina, który rozgniewał się na swojego brata Abla i go zamordował. Pierwsze morderstwo na ziemi. Także gniew jest bardzo niebezpieczny, jest szkodliwy. A jednak jest taka ciekawostka, drodzy, że Pan Bóg może i nawet gniew ludzki na własną chwałę wykorzystać. Psalm 76. Ale to jest tylko w wyjątkowych wypadkach, kiedy Bóg tak zarządzi. Psalm 76, werset 10. Doprawdy nawet gniew człowieka będzie cię chwalić, a ty resztkę tego gniewu powstrzymasz. I mamy przykład Faraona. Faraon i Egipcjanie rozgniewali się, kiedy Izraelici uciekali im z kraju i usiłowali ich pojmać. I Bóg tą resztkę tego gniewu powstrzymał, ale ponieważ ich potopił wszystkich, tak, w Morzu Czerwonym, ale przyniósł sam sobie chwałę przez ten powstrzymany gniew ludzki. Księga Wyjścia, 14 rozdział, werset 4, czyli druga Mojżeszowa, powiada Pan Bóg tu: i zatwardzę serce Faraona, tak że będzie ich ścigać. I będę wysławiony dzięki Faraonowi i dzięki całemu jego wojsku. Egipcjanie poznają, że ja jestem Pan. I tak uczynili. I rzeczywiście przez gniew ludzki Pan Bóg czasami chwałę sobie przynosi sam. Wiemy, że gniew braci na Józefa przyniósł ostatecznie chwałę Bogu i wybawienie wielu ludzi. I resztkę tego gniewu Bóg powstrzymał, bo nie wyrządzili najgorszej krzywdy Józefowi, nie zabili go. A został ocalony i lud Boży, i także inne narody. Czy gniew zawsze jest grzechem? W przypadku człowieka często może być grzechem, bo często nie umiemy zachować takiej równowagi. Natomiast Pan Jezus też się gniewał, ale ten gniew był święty.
Czasami zdarza się, że i człowiek Boży może taki święty gniew przejawić, to znaczy takie święte oburzenie na jakąś niesprawiedliwość i niegodziwość, ale generalnie gniew nie jest wskazany. Mamy przykład Ewangelii Marka gniewu Pana Jezusa, gdzie Pan Jezus zadał pytanie, kiedy człowiek miał uschłą rękę, w trzecim rozdziale Ewangelii Marka. Zadał im pytanie, czy wolno w szabat czynić dobrze czy źle, ocalić życie czy zabić. I Pan Jezus wtedy spojrzał po nich z gniewem i zasmucony był zatwardziałością ich serca. To też uzdrowił tego człowieka. Więc taki święty gniew, też święty gniew Pana Jezusa, kiedy wypędził przekupniów ze świątyni, przewrócił stoły wymieniających pieniądze, tak, to naprawdę był święty Boży gniew. Czasami Boży człowiek też może taki słuszny gniew przejawić, ale generalnie gniew ludzki nie przynosi sprawiedliwości Bożej. Dlatego zalecenie jest w liście Jakuba 1,21, aby odrzucić wszelką plugawość. Wszystko, co nas zanieczyszcza, nasz umysł i serce oraz bezmiar zła i z łagodnością przyjąć zaszczepione w nas słowo, które ma moc zbawić nasze dusze. Więc bardzo ważne jest, żebyśmy nie plamili naszych serc, naszych umysłów brzydkimi rzeczami. Dzisiaj nie brakuje takich brzydkich rzeczy, takich nieczystych. W internecie chociażby jest to bardzo łatwo dostępne. I dlatego odrzućmy to i wszelkie też takie jakieś nieczyste zwyczaje czy nawyki, bo to hamuje dopływ Słowa Bożego do naszych serc. Kiedy tego się wyzbędziemy i z łagodnością, spokojnie będziemy przyjmować Słowo, które w nas jest zaszczepione, to będziemy zmierzać prostą drogą do zbawienia. Kolejna rzecz związana ze Słowem Bożym to jest taka, że nie wystarczy tylko słuchać Słowa Bożego. Wiemy, że kiedyś mama Pana Jezusa, jego matka została bardzo pochwalona w Ewangelii według Łukasza, 11 rozdział, werset 27. Błogosławione łono, które Cię nosiło i piersi, które ssałeś. A Pan Jezus powiedział, błogosławieni są raczej ci, którzy słuchają Słowa Bożego i strzegą Go. W 11 rozdziale, wersecie 28. A zatem nie wystarczy tylko słuchać. Choć słuchanie już jest pierwszym krokiem w dobrym kierunku, to jeszcze trzeba je stosować. I Jakub mówi, że może się tak zdarzyć, że chrześcijanin będzie jedynie słuchaczem, który oszukuje samego siebie. Zdarza się czasem, że ktoś bardzo dużo nawet czyta czy słucha Słowa Bożego, ale zostawia w swoim życiu takie sfery, w których nie chce go stosować. Po prostu chce być niezależny od Boga w pewnych rzeczach. Nadal własne ja odgrywa dużą rolę u niego i jest nawet ważniejsze od samego Boga.
Lubi Słowo Boże, bo jest człowiekiem religijnym, ale jednocześnie bardziej jeszcze kocha samego siebie i chce, żeby jego wola się działa. Kiedyś znany pisarz chrześcijański C.S. Lewis powiedział, że ludzie dzielą się na dwie grupy. Na jedną grupę, która mówi do Boga, bądź wola Twoja, i na drugą grupę, której Pan Bóg powie, bądź wola Twoja. Czyli tak jak chciałeś, tak będzie. Tak wybrałeś sobie życie beze mnie, no to będziesz całą wieczność beze mnie spędzał. Dlatego przyrównano tu człowieka, który tylko słucha Słowa Bożego, do kogoś, kto ogląda siebie w lustrze, ale zaraz zapomina, jakim jest i nie dokonuje stosownych poprawek. Czyli na przykład widzi, że załóżmy ma twarz brudną od sadzy, czy powiedzmy jakieś inne widzi wady w swoim wyglądzie, ale odchodzi i zapomina i nie robi z tym porządku. I tak samo my, wpatrując się w doskonałe prawo wolności, powinniśmy w nim trwać, to znaczy wpajać w nasze życie, wprowadzać to, co się dowiadujemy i dokonywać stosownych poprawek w naszym życiu, patrząc w to lustro Słowa Bożego. Szczególne teksty, które są lustrem Słowa Bożego, to pierwszy list do Koryntian, 13 rozdział, który opisuje, czym się cechuje miłość Boża w sercu dziecka Bożego, jak powinniśmy tutaj duchowo wyglądać, oraz list do Galacjan, 5 rozdział od 19 do 23. Pierw mamy uczynki ciała, możemy się przyjrzeć jak w lustrze, czy mamy te uczynki ciała, a potem zobaczyć, na ile jest u nas owoc ducha. To chociażby takie niektóre teksty. Też list Jakuba, który właśnie czytamy, mówi o takich przymiotach prawdziwego dziecka Bożego w 3 rozdziale. Od 13 wersetu pierw mówi o dobrych uczynkach, ale też wspomina o złych. Od trzeci rozdział od 13 do 18 też jest takim lustrem. Dlatego błogosławiony w działaniu jest dopiero ten, kto stosuje Słowo Boże, a nie ten, kto jedynie się za nim opowiada. Kiedyś był taki drastyczny przykład. W okresie międzywojennym jeden pan, który był kompletnie bez włosu, był łysy, reklamował maść na porost włosów. I nikt nie chciał tego kupować. Nic dziwnego, bo po prostu sam był zaprzeczeniem tego, co głosił. W każdym razie bardzo ważne jest, żeby też w naszym życiu to słowo pracowało. I Pan Jezus też powiedział, że błogosławiony dopiero jest ten, kto stosuje Słowo Boże. W kontekście umywania nóg powiedział coś takiego w Ewangelii Jana 13 rozdziale, werset 17. Jeśli to wiecie, będziecie błogosławieni, gdy tak uczynicie. Dopiero gdy uczynimy, będziemy błogosławieni.
I werset 27. Czysta i nieskalana pobożność u Boga i Ojca polega na tym, aby przychodzić z pomocą sierotom i wdowom w ich utrapieniu i zachować samego siebie nieskażonym przez świat. To jest bardzo ważna myśl, ponieważ istnieje wiele organizacji charytatywnych, które niejako przejęły od chrześcijaństwa wczesnego działalność taką dobroczynną. Wielu historyków jest zdania, że po prostu świeckie organizacje przejęły od tego, co było we wczesnym chrześcijaństwie i późniejszym, troski o słabszych, ale nie wykonują tego we właściwy sposób. Dlaczego? Ponieważ tu ta prawdziwa pobożność jest scharakteryzowana za pomocą dwóch rzeczy. Przychodzenie z pomocą tym słabszym, w tamtych czasach były to sieroty i wdowy, dzisiaj nadal sieroty są słabszymi nieraz osobami społecznie wymagającymi pomocy. Wdowy nie zawsze, bo czasami wdowy są dość zamożne, tak? Ale wtedy nie było emerytur i były kłopoty. Ale ogólnie przychodzenie z pomocą tym, którzy jakoś społecznie są słabsi, jest dowodem prawdziwej pobożności, jeśli przynosimy ulgę w ich utrapieniach. Więc to jest też dowodem takiej troski. Ale to jest drugi aspekt tej całej sprawy. Zachowywanie siebie nieskażonym przez świat. No zobaczmy, wiele organizacji charytatywnych jakby ma dwojaką działalność. Prawą ręką robią coś dobrego, a lewą rujnują. Nie będę tu wymieniał niektórych organizacji, ale niektóre organizacje charytatywne z jednej strony pomagają, a z drugiej strony szerzą zepsucie za pomocą innych swoich działań. Więc nie jest to godne polecenia. My jako chrześcijanie nie możemy jedynie czynić dobra potrzebującym, a nie zachowywać siebie w czystości. Jedno i drugie musi iść ze sobą w parze. Pierwszy list świętego Jana nie mówi, że słabym chrześcijaninem jest ktoś, kto miłuje świat, oddając się pożądliwości oczu, ciała i pysze życia, ale że w tym człowieku nie ma w ogóle miłości Ojca, nie ma miłości Bożej. Więc po prostu naprawdę jest to poważne zadanie, by zarówno okazywać praktycznie miłość osobom w potrzebie, jak i też być tym czystym narzędziem w tej służbie, zachowywać siebie niesplamionym. Więc pora na podsumowanie, jak ma wyglądać prawdziwa pobożność. Prawdziwa pobożność będzie charakteryzowała chrześcijanina, który chętnie słucha Słowa Bożego, stosuje je w praktyce swojego codziennego życia, ma wrażliwość na osoby potrzebujące, a zarazem sam zachowuje siebie w czystości. Wystrzega się niesprawiedliwego gniewu, wystrzega się nieuzasadnionego posługiwania się mową, która nie przynosi pożytku, wystrzega się wielomówstwa, zbyt szerokich komentarzy, które mogą mu przynieść tylko ujmę. Także Taki obraz pobożności kreśli tu Jakub i zachęcam nas wszystkich, abyśmy dążyli do tego, aby takimi być. Niech Bóg nam w tym dopomoże. Naprawdę bez Jego pomocy tacy nie jesteśmy w stanie być. Amen.